Materiały na kanale Refur Narrator powstają dzięki wsparciu patronów na portalu patronite.pl. Tej nocy to las przyszedł do nas, krocząc na sękatych i powykręcanych nogach. Drzewa zebrały się na placu przed domem Maynarda, a my już wiedzieliśmy, co należy zrobić. Oddaliśmy go, a one wciągnęły go w środek tego zagajnika z dala od naszych oczu. Jego krzyki rozniosły się po wiosce, a gdy ustały, drzewa już nigdy więcej się nie poruszyły. No, mam nadzieję, że to odpowiada na pytanie, dlaczego na środku placu w naszej wiosce rośnie zagajnik, bo żaden drwal nie ma dość odwagi, by go tknąć. Athel Loren, ojczyzna leśnych elfów. Knieja wbita głęboko pomiędzy Bretonię i Góry Szare, zamieszkałe jest przez całą gamę dziwnych stworzeń, których próżno szukać gdziekolwiek indziej. Zwierzęta nasączone magią, ziejące grzybowymi oparami smoki, eteryczne stworki o najróżniejszych kształtach. Nie każdy jednak spośród tych duchów jest natywnym mieszkańcem Kniei. Gdy leśny elf umiera, zazwyczaj jego dusza opuszcza ten łez padł na stałe. Czasami jednak zdarza się, że taka dusza czuje głęboko w środku, że musi zostać. Będzie kroczyć po lesie, aż znajdzie odpowiednie drzewo, takie, które wystarczająco dobrze przypomina kształt, który znała za życia. Athel Loren przepełnione jest takimi upiorami, drzewami opętanymi przez niespokojnego ducha, a gdy las rusza na wojnę, duchy kroczą razem z lasem. Ja jestem Refur, to jest kanał Narrator, ty natomiast zostań na chwilę i posłuchaj o drzewnym bractwie ze świata Warhammera Fantasy. Drzewne bractwo w swej naturalnej formie to tak naprawdę kule światła podróżujące po lesie Athel Loren i zwodzące zagubionych wędrowców. Duchy jednak potrafią tworzyć powłoki z powalonych drzew i gałęzi. Każdy drzewny brat wygląda inaczej. Mimo tego każdy z nich to monstrualna bestia zaklęta w sęki i konary, ciało animowane duszą, stworzone z martwego drewna na groteskowy kształt, mający tylko przypominać elfa. Są nieumiejętnie skręceni, o wiele wyżsi od elfów, a czasem posiadają dodatkowe kończyny. Mimo tego, iż drzewni bracia intuicyjnie wręcz próbują odtwarzać swój kształt i sposób bycia z czasów życia, tak ich potworna forma na to po prostu nie pozwala. Nie walczą oni z finezją godną Azrei. Swymi ciężkimi pięściami wymachują na lewo i prawo, zdolni do tego, by rozbijać zbroje i tarcze wrogów lasu, miażdżąc nawet opancerzonych przeciwników na krwawą miazgę.
Ciała drzewnych braci nie są zdolne do odczuwania, nie boją się przez to ani bólu, ani śmierci, a w boju są niepowstrzymane. Należy zrozumieć, że dusze umierające w Athel Loren nie odchodzą do krainy umarłych w ten sam sposób co inne. Łączą się one ze splotem lasu, duchową energią życia i śmierci, która tworzy specjalny mikroklimat wiatrów magii w puszczy. Ci, którzy w momencie śmierci są gotowi na to, by oddać swą tożsamość i historię, stają się jednością z knieją. Po śmierci następuje zapomnienie, a ich ciało nawiezie ziemię w cyklu natury. Jedynie czasem las poniesie echa głosów umarłych. Nie jest to jednak wiele więcej niż nikłe wspomnienie. Dusze, które stają się ostatecznie drzewnymi braćmi, nie są jeszcze gotowe na to, by odrzucić swe życie. Może to kwestia silnej woli, miłości do życia, a może niedokończonych spraw, poczucia obowiązków wobec bliskich i rodziny, nie wiadomo. Jednak to właśnie te duchy błąkają się po Athel Loren, aż wykuwają swoją nową formę z martwego drewna, aby nawet po śmierci bronić tego, co kochali za życia. Wspomnienia upiora są rozmyte, a tym bardziej tracą swą moc z czasem spędzonym w tym dziwnym stanie zawieszenia. Wiele wspomnień wszak opiera się na zmysłach, jak na przykład zapach poranka w noc przesilenia, dotyk ciała ukochanej, smak obiadu zjedzonego na misji razem ze swoim bojowym oddziałem. Dlatego też to nowe ciało, inherentnie niezdolne do odczuwania świata zmysłami, tym łatwiej zatraca się w tym dziwnym stanie. W rezultacie te kilka kluczowych wspomnień, drobnych przebłysków dawnego życia staje się niesłychanie dezorientujące. Jednocześnie obdarci ze wspomnień i zmysłów bracia doświadczają otaczającego ich świata jako miejsca dziwnego, nieintuicyjnego, obcego. No wyobraźcie sobie, gdyby w anime o wielkich robotach do mechów podłączano osoby z demencją. Śmieszne? Nie, przerażające. Chociaż istoty te mogą być wewnętrznie kierowane, by chronić konkretne elfy lub polany zamieszkane przez całe społeczności, bracia nieczęsto rozpoznają tych, których znali i kochali w swoim poprzednim życiu. Robią to raczej intuicyjnie niż świadomie, bez zrozumienia, czemu w ogóle to robią. Istnieje historia o jednym z braci, który przez 1000 lat stróżował nad zniszczonymi ruinami, nieświadomy tego, że katastrofa odpowiedzialna za jego śmierć zabiła również jego bliskich. Jeśli drzewni bracia czują smutek spowodowany tym wszystkim, nigdy o tym nie powiedzą. Bracia w ogóle niewiele i nieczęsto mówią. Jeśli komuś uda się sprowokować ducha do rozmowy, ten zrobi to powolnym, pustym głosem, jakby próba przekucia myśli w słowa była intencją wychodzącą z gdzieś bardzo, bardzo daleka.
Mimo to wystarczająco dobrze rozumieją proste, logiczne instrukcje, a gdy poproszeni są o udzielenie swej ogromnej siły tam, gdzie będzie akurat potrzebna, są oni skłonni porzucić swoje czuwanie na tych parę chwil. Jest jednak zew, na który drzewne bractwo zawsze odpowiada ochoczo i bez wątpliwości. Podczas gdy większość czasu spędzają bez ruchu, tak kiedy odzywają się trąby leśnych pułków, a król lasu, Orion, odradza się na wiosnę, w stary świat rusza dziki gon wypełniony elfami, magicznymi wierzchowcami i drapieżnikami. Razem z nimi ruszają również setki drzewnych braci wypełnionymi nową werwą, wyłaniając się z leśnych okowów, sprawiając, że ma się wrażenie, że cały las rusza do bitwy, zdeterminowany i wręcz buchający gniewem duchów lasu. Choć głęboko pogrzebana, dusza elfa wyjątkowo rezonuje z wezwaniem króla i bez zastanowienia odpowiada na ten zew, a gdy polowanie się zakończy, porzucą te ciała, zostawiając za sobą dziwny zagajnik i wrócą do Athel Loren w ferii kolorowych światełek. Na sam koniec warto dodać, że Total War Warhammer dodał nam również koncept braci, którzy zostają nie ze względu na miłość czy obowiązek, ale tylko z powodu tego, jak źli i wstrętni byli w środku. Jak widać, również pośród elfów zdarzają się psychopaci. To tyle na dzisiaj. Przypominam, że materiały takie jak ten mogą oglądać widzowie tacy jak wy dzięki wsparciu patronów na portalu patronite.pl. Zapraszam do dołączenia do tego zacnego grona, jeśli tylko fundusze na to pozwolą. To właśnie wsparcie patronów pozwala mi poświęcać mój czas na tworzenie takich materiałów. Zwyczajowo na koniec zostawiam was z pytaniem, jaki nawiedzony przedmiot mógłby być najstraszniejszy we współczesnych czasach? Na odpowiedzi czekam w komentarzach pod spodem. Tymczasem do usłyszenia. Cześć!